Jest późno, ale to nic. Witam serdecznie w tym nowym odcinku programu. I tak, porozmawiamy sobie dzisiaj o Michale Probierzu, o tym, co się działo w Gdańsku na meczu Ligi Konferencji i o wspaniałej prezentacji Karola Angielskiego. No, Probierz został selekcjonerem kadry U21 i niby nic dziwnego, bo chłop ma warsztat i jakieś tam umiejętności dość poważne w sumie nawet. Tylko no niepokoi bardziej to, jak on się wypowiadał o młodzieżowcach
I się skończy może wreszcie te takie pieprzenie, że Probierz nie stawia na młodzież. Nie stawia, bo ich nie ma po prostu i taka jest prawda.
i o tym, jak na nich stawiał, a stawiał na nich praktycznie wcale. No a druga sprawa, no to troszeczkę mi to śmierdzi takim kumoterstwem, bo znają się z Kuleszą od czasów Jagiellonii, więc dość długo już. A co więcej, no niestety no, Probierz nie jest znany z tego, że stawia na Polaków, bo na przykład w Krakowie to sobie stworzył swoją własną wieżę Babel, zamiast składu opartego na Polakach, wychowankach czy tych młodzieżowcach. Ogólnie mocno hejtował chyba przepis o młodzieżowcu. Nie wiem, czy jest idealnym wyborem na to stanowisko. No fajnie, że Kulesza w jednym z wywiadów dla Interii bodajże żartobliwie stwierdził, że no, teraz będzie musiał grać młodymi Polakami, bo nie będzie miał wyboru. Ale też obiecał, że nie będzie naturalizował żadnego młodego Słowaka, więc będzie to może jakiś tam progres, postęp i pewna nowość w pracy pana Probierza. No zobaczymy, co z tego wyniknie. A w czasie meczu Lechii z Akademią Pandew doszło do burd na stadionie i nie byłoby w tym kompletnie nic dziwnego, bo jakby polski kibic jest, <laughs> przepraszam, polski kibol jest zdolny do wszystkiego, jednak no pretekst i powód, z jakiego to zostało, z jakiego to wynikło, no jest po prostu dość zabawny. Mianowicie poszło o pub kibiców Lechii T29 bodajże, znajdujący się na stadionie upamiętniający stary stadion Lechii. Mianowicie zmienił się ajent tego budynku i tego pubu i obecny pochodzi z Lubina. I to się kibicom Lechii nie spodobało, wyobraźcie sobie. Co więcej, to już przed meczem się zaczęło. Przed meczem został użyty tam gaz łzawiący bodajże. I ochrona tego pubu uciekała ze swojego budynku, który praktycznie był zrównany z ziemią, i uciekała tymi korytarzami tam stadionowymi tak daleko, tak głęboko i tak dobrze znali stadion, że uciekli prościutko na trybunę Lechii.
Niesamowite. Wstyd ogromny. Lechia podobno, jeżeli jeszcze raz dojdzie do przerwania meczu, zostanie ukarana walkowerem i co za tym idzie odpadnięciem z Ligi Konferencji. No wstyd na całą Europę niesamowity. Takich ludzi się tam nie powinno wpuszczać. Stało się i teraz no nawet nie wiem, co musimy zrobić, żeby teraz jakoś odbudować tę pozycję i pokazać, że jednak jesteśmy w miarę cywilizowanym krajem. Bo i w Szczecinie, i w Poznaniu fajnie się na tych trybunach bawili, a jednak w Gdańsku jak zawsze coś musieli odwalić. Karol Angielski został zaprezentowany w piątek bodajże w Sivassporze. To też było niesamowite widowisko. Na ten spektakl przybyło zero ludzi, ponieważ prezentacja odbyła się na warunkach jak z B-klasy, chociaż nie wiem, czy na B-klasie nie ma lepszych boisk. A sam Karol dostał koszulkę bez nazwiska, bo raczej nie wiedzieli, czy napisać angielski, czy English. I jeszcze była w rozmiarze 3XL chyba, także już no amatorka totalna, ale zaprezentowany. Będzie grał, miejmy nadzieję, że nie będzie miał problemów z płatnościami, bo też w Turcji lubią sobie nie zapłacić jakiejś tam wypłaty. Komu wypłata jest potrzebna do życia, bądźmy poważni. No i dosłownie przed godziną zakończył się mecz o Superpuchar Polski. Raków wygrał 2-0 z Lechem. Oczywiście jest to mecz, który więcej kontrowersji budzi tym, że się odbywa, niż tym, że jest, bo od lat dyskutuje się o tym, że jest to mecz niepotrzebny w żaden sposób i nikomu do niczego. No ale jest. Kto tam chce, może obejrzeć, komu się nie podoba, to nie musi oglądać. No Raków wygrał, ma kolejne trofeum zabrane Lechowi w ostatnie kilka miesięcy. I co? I czekamy na start sezonu Ekstraklasy, zobaczymy, jak to się w tym roku potoczy w lidze. Ode mnie to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, za to, że tu ten i te suby, to wszystko tego elegancko. I do zobaczenia w następnym odcinku.